A więc to, to już jest w ogóle niesamowite. Tam da się wejść tylko e, jakimś hajkiem, czyli oczywiście, czyli gdzieś tam z drugiej strony. Tam są nawet ludzie teraz widać. Właśnie nie wiem, czy będziecie widzieć na kamerze. I normalnie się tam e, drabiną wchodzi, po tym jak już się przejdzie przez góry oczywiście. A więc no, niesamowite miejsce, niesamowity widok. E, Pokażę wam to później jeszcze z bliska, te kamienie, jak one są dopasowane do siebie. Tylko mówię, czy to wszystko jest zachowane tak, jak było to zbudowane bardzo dawno temu, czy nie, nie mam pojęcia. I jeszcze wam powiem, że śmieszne jest to, że lokalni ludzie wiedzieli o tym miejscu już od dawna, ale no właśnie dopiero w tysiąc dziewięćset jedenastym ktoś to odkrył niby od nowa, wiecie jak to jest. Jakbyście kiedyś mieli przyjść na Machu Picchu, to polecam wziąć Circuit dwa. Dlaczego dwójka? Podobno jest najlepsza z tego, co czytałem. I jest tak o, na dwójce macie przejście i górą, właśnie viewpointami, na których przed chwilą, przy których przed chwilą przechodziłem. I macie też przejście dołem przez całe miasteczko. A więc y, bardzo polecam dwójkę.